To, co w ostatnich latach obserwowaliśmy, to jest postępująca ideologizacja szkoły. Pan minister Czarnek próbował kilkakrotnie wprowadzić przepisy, które, które odbierają kompetencje dyrektorom, które odbierają kompetencje rodzicom, a przekazują to wszystko na rzecz kuratoriów oświaty. Mamy pogorszenie warunków w szkołach średnich. Poprzez likwidację gimnazjów nastąpiła kumulacja roczników i już w ubiegłym roku, w tym roku mamy taką sytuację, że są, jest pięć roczników w liceach. To, co się działo w czasie pandemii, no, to są zewnętrzne uwarunkowania. Nie mieliśmy na to większego wpływu, ale yy, przez zdalną naukę, przez oderwanie dzieci i młodzieży od środowiska nastąpił ogromna, ogromne kryzysy wśród młodzieży, dzieci, kryzysy związane ze zdrowiem psychicznym.
My zwracamy uwagę na chociażby rozbudowane podstawy programowe, nieadekwatne też do siatki godzin. Wszyscy mówią to wprost, trzeba odchudzić to, co jest w podstawach programowych, a to są treści nauczania. I my musimy odejść od nauczania o charakterze wiedzowym, przeładowanego w tym momencie treściami. My powinniśmy uczyć młodych ludzi kompetencji takich jak chociażby analiza, synteza, wyciąganie wniosków, odróżnianie fake newsów od faktów, pracy w grupie, zespołowości. To są rzeczy, kompetencje miękkie, na które powinniśmy kłaść nacisk. Szkoła dzisiaj nie do końca to daje taką możliwość.
Nadszedł już czas, żebyśmy odbudowali autorytet e, zawodu nauczyciela i dali mu odpowiedni szacunek. Bo jak możemy mówić o szacunku do tego zawodu, skoro pensja minimalna w kraju to jest trzy tysiące sześćset złotych brutto, a nauczyciel początkujący zarabia trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt złotych brutto. To jest tylko dziewięćdziesiąt złotych brutto różnicy pomiędzy pracownikiem niewykwalifikowanym o niskich kompetencjach, a pracownikiem wysoko kwalifikowanym.
Mamy przygotowany dobry program dla polskiej oświaty. Pierwsza sprawa to jest odpolitycznienie polskiej szkoły. Nie może być tak, że programy układają politycy. Nie może być tak, że to politycy mają decydujący głos o tym, o czym w polskiej szkole będzie się uczyło. Musimy przygotować naszą młodzież do tego, żeby pozyskiwała kompetencje, które są potrzebne dzisiaj i będą potrzebne dzisiaj na rynku pracy. To będą zupełnie inne umiejętności, zupełnie inne zawody i polska szkoła musi wychodzić temu naprzeciw.
Będziemy dążyć do tego, żeby tak naprawdę szkoła była szkołą jednozmianową, żeby był czas na to, by uczniowie mogli korzystać z darmowych zajęć pozalekcyjnych, rozwijających ich pasje i zainteresowania. To są rzeczy podstawowe i dlatego też cały czas powtarzamy, jeszcze więcej autonomii dla szkół, patrz, dla dyrektorów, dla nauczycieli, chociażby w doborze lektur, materiału edukacyjnego, możliwości realizowania różnego rodzaju fajnych, ciekawych projektów finansowanych chociażby ze środków unijnych, ale nie tylko. Wszystko to, co sprawi, że szkoła będzie tętnić życiem i będzie szkołą oddolną, autentyczną.
Niech uczniowie mają równe kompetencje, które mogą nabyć w szkołach, czyli oferujemy szeroką ofertę bezpłatnych zajęć pozalekcyjnych dla wszystkich uczniów, dla tych biedniejszych i dla tych bogatszych. Ale przede wszystkim chcemy, żeby uczniowie naukę posiadali właśnie w szkołach, a nie poza, poza szkołą, wtedy kiedy mają odpoczywać, kiedy mają iść na zajęcia sportowe. Także to jest bardzo ważne, żeby nasze dzieci polskie były takimi samymi dziećmi jak dzieci europejskie, które uczą się w szkole, a nie jeszcze po szkole mają bardzo dużo zajęć.